Mamy przyjemność zaprosić Was do projektu, który udowadnia, że wiek to głównie liczba, a wspomnienia są skarbnicą mądrości. Z radością prezentujemy odcinki podcastu pod wspólnym tytułem Więcej nas łączy niż różni. Jest to także tytuł projektu, który jest realizowany od czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez Fundację Karuzela Aktywności, a finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów otrzymanych w ramach edycji dwa tysiące dwudziestego piątego Rządowego Programu Wieloletniego na rzecz osób starszych Aktywni Plus na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Przed nami dziesięć odcinków, w każdym z nich oddamy głos aktywnym seniorom i seniorkom, by poznać ich niezwykłe życiorysy, pasje i najciekawsze wspomnienia. To będzie podróż przez historię, inspirację i dowód na to, jak wiele możemy się od siebie nawzajem nauczyć. W drugim odcinku serii wracamy do Bełżyc, aby poznać dwie kolejne wspaniałe bohaterki, panią Janinę Kamińską i panią Reginę Słotwińską, artystycznie aktywne kobiety. Zapraszamy.
Nazywam się Janina Kamińska.
I proszę powiedzieć o swojej aktywności na emeryturze.
No tak. Ja już jak mówiłam, tak jak mówiłam poprzednio, no chodzę do klubu seniora i tam pojawiły się moje te różne takie aktywności, począwszy od malowania.
Super.
W przeciwieństwie do mojej koleżanki próbowałam akwarelę, natomiast no nie, olejne. Dla mnie są farby, które akryle, znaczy przepraszam, nie akryle to były, tylko akwarela, przepraszam, akwarela. Więc akryle i olejne. Poza tym cóż, no lubię śpiewać, lubię tańczyć, to są moje takie aktywności. Mamy taką panią, panią Renatka, która uczy nas takiego tańca liniowego. Zachęcam wszystkie, bardzo świetnie człowiek się po tym czuje. Dwie godzinki takiego świetnego tańca. No i to są moje takie główne aktywności. Poza tym dom i działka, dosyć duża.
To ja bym jeszcze o tym malowaniu chciała. Co pani daje?
To znaczy tak, zaczęłam malować trzy lata temu. Co mi daje malowanie? Właśnie odciąga mnie od rzeczywistości. Skupiam się na tym, co robię. Cieszę się, jak mi ładnie wychodzi. Gdy nie wychodzi, to poprawiam, bo w olejnych jest taka możliwość. W akwareli nie, dlatego... To znaczy tak, malowałam troszkę akwarelą, ale no wolę olejne i No chyba to tylko.
Czyli podoba się Pani w farbach olejnych to, że dają możliwość poprawki.
Że mogę poprawić, że mogę poprawić, że mogę udoskonalić, że mogę po swojemu zrobić. Nawet jak coś maluję, powiedzmy odtwarzam, nie, jakiś tam obraz, to daję dużo od siebie, swoich tam przemyśleń, swoich wizji. To mi właśnie odpowiada w tym.
A czy ma Pani na przykład takie poczucie, że to, co Pani tworzy, malując, jakby jest poddawane jakiejś ocenie? Czy czuje...
Oczywiście, a bardzo często, oczywiście.
Tak?
I y, kiedy to y, ocena jest od mojej instruktorki, która uczy nas malowania, bo chodzę tutaj do M D K u y, na malowanie, uczę się oczywiście malowania dalej, y, to oczywiście to wykorzystuję jak najbardziej. Y, Chyba że ktoś by był <laughs> złośliwy, ale to ja mam swoje zdanie i, i uczę się tego, żeby mieć swoje zdanie i swoją wizję.
Mhm.
Że nie, bo ktoś mówi, że na przykład coś wyżej, niżej, mniejsze, większe, więc ja pomyślę, pomyślę i nie, jednak moja racja jest i zostaję przy tym.
Nie, nie ma Pani takiego wrażenia, że to Panią zniechęca do tego, żeby się tym zająć?
Nie, absolutnie nic mnie nie zniechęca, ponieważ jak coś człowiek lubi, kocha nawet, ja to powiedzmy, że <laughs> nawet kocham malować. I jest taki moment, że jak maluję, zacznę malować, to potrafię do godziny trzeciej, no nockę, jak to się mówi, bo to jest, no to, to wciąga. To tak jak dobry film, może nie wiem, to porównanie takie.
Wciąga, okej.
Śpiew to jest moja rodzinna tradycja, gdzie mój tata grał na skrzyp, skrzypkach, córka pięknie śpiewała w chórze, yy, najstarsza. Yy, ja też lubię śpiewać, kocham śpiewać, ale yy, no teraz chwilowo przestałam <laughs> śpiewać z pewnych względów. Po prostu raz, że nie mam czasu, po drugie, no jakoś mam wrażliwość niestety tą muzyczną i kiedy, no muszę to powiedzieć, no bo jestem szczerą osobą i kiedy ktoś no naprawdę no nie śpiewa dobrze, jest to dla mnie nie do przejścia, nie, nie do przebycia, <laughs> więc no na razie zrezygnowałam z tego, z, ze śpiewu.
Mhm. Mhm.
A taniec kocham, no to o, <laughs> bardzo mi przykro, koleżanka, razem śpiewałyśmy. Może się jeszcze namyślę, kiedy będę mieć w zimie więcej czasu. Na razie, na razie muszę jeszcze zrezygnować.
Jakby, jakby Pani miała zareklamować taką aktywność, nie taką artystyczną, bo ja bym powiedziała, że Pani to tak mocno artystycznie jest aktywna, innym osobom, to co by Pani powiedziała? To.
Warto, bo to jest bardzo warto wyjść do ludzi. Spotykanie z ludźmi. Ja na przykład bardzo lubiłam osoby w chórze. Patrzę na Irenkę i dlatego już tutaj tak mówię. Natomiast No są pewne przeszkody, tak? Ale warto jest bar- bardzo wyjść do ludzi, wyjść, porozmawiać, tak jak my teraz jesteśmy nawet. To też jest piękne. I ja uważam, że po prostu samo wyjście do ludzi to już jest dla mnie, ma ogromne znaczenie. Spotykanie się z moimi koleżankami w malowanie, podczas malowania, ocenianie, komentowanie, to jest coś wspaniałego. To jest, to jest taki, człowiek tak żyje, wie po co żyje, jest taki pełen energii, jak wraca do domu. Oczywiście wyczerpany też jest, to, to trzeba przyznać, ale mimo wszystko to ta energia tak człowieka rozpiera.
Regina Słotwińska. Na co dzień w domu porabiam, to jest bardzo dużo rzeczy. Skończyłam obrus jeden, zacznę drugi, bo już, prawda, w oczach się świeci, jak mam do zrobienia.
A jaką, jaką techniką, jaką metodą pani ten obrus robi?
Na szydełku. Najcieńsze, jakie możliwe są nici, bo grubych nie, nie uznaję grubych, wręcz nie mam grubych nici, bo się denerwuję, jak są grube nici, muszą być cieniutkie i precyzyjne wszystko musi być. No, origami. Przeszłam szlak origami. Każdy papier był w tej chwili, nie wiem jak to się ta metoda nazywa, składam. Można to ramki zrobić, można zrobić różne rzeczy, kuferki z materiałów, które wyrzucamy do kosza. To jest po każdej przyprawie, po chipsach, najważniejsze, i po, po kawie. Także u mnie się tego nie marnuje. To się nie marnuje i to robię.
A skąd w ogóle pomysł na to? Jakby, jak, jak pani poznała to origami?
To, to nie jest origami, to się inaczej. Ja nie wiem, jak to się nazywa. I to nie jest quilling, to, to jeszcze inaczej się nazywa. Przez przypadek moja siostra pracowała w przedszkolu, przyniosła ramkę. Pani nauczycielka pyta się, jak to, jak to zrobić tą ramkę. No i ja drogą dedukcji, jak to się robi, zaczęłam robić. Ale nikt mnie tego nie uczył. Sama nauczyłam się i mam tego dużo. Ja y, wzrokowca, ze wzrokowca przeszła w technikę. Ja się od nikogo nie uczyłam. Ja mogę kogoś nauczyć, ale robię to. Dużo czytam prasy. Ale to jest zboczenie zawodowe.
Całe życie pracowałam z prasą, miałam do czynienia także i no i coś, coś, co więcej jeszcze robię jako aktywność. No, no staram się w kole gospodyń, uczestniczę. I przygotowuję, przygotowujemy w kole gospodyń dania wspólnych chwil, więc ja uczestniczę tym, czynnie w tym. No i tyle tylko.